Zrekompensowało się. Wezmę komuś jeszcze selfa. E, snajperki potrzebuję.
Jest ten, y, masz żółty ten.
No.
Wyprzedaż jest chyba, tak?
Gorąca wyprzedaż.
Tak.
No tak. Ja tam już wziął.
Czemu się nie obracam? Czemu mi myszka nie reaguje? Aha, fajnie. Fajnie.
Biegnij bokiem.
No spoko, pytę.
Weź, strej, strajfuj.
No weź. No. Really? Naprawdę. To się zalicza do najlepszych bugów ever, kurwa, forever w tej grze, nie?
A może myszkę masz chujowo?
Nie, nie myszka. W żaden sposób myszka. Cześć, cześć, witam was wszystkich serdecznie z tej strony W4LKER. Jest dość późno, jak nagrywam ten materiał, ale <clears throat> ostatnio miałem krótką przerwę e, od wypuszczania nowych filmików. Troszkę schodzimy z Warzone'a, przechodzimy dalej do Modern Warfare dwa, gdzie generalnie, wiadomo, dużo ludzi też lubi grać sobie, oczywiście niekoniecznie wszystkich rajcuje Warzone lub D M Z. E, na filmiku, którym wam zaprezentowałem na początku, <laughs> widzicie, co się dzieje, więc jest totalny absurd, jeśli chodzi o kwestie niektóre techniczne. E, mam tutaj dość coś ciekawego, dość e, fajną alternatywę, jeśli chodzi o kwestię związaną z S M G. E, mianowicie FENNEC jest naprawdę na topce, jeśli chodzi o kwestie związane z szybkostrzelnością e, i ogólnie time to killem. Ale to nie wszystko. Jeśli komuś totalnie się FENNEC znudził, to jest, jest możliwość zrobienia sobie fajnego minibaka. Minibaka, i który naprawdę też daje radę, e, jeśli chodzi o, o bliski kontakt. Jak to się będzie prezentowało tutaj z tym wszystkim, to już wam mówię. Generalnie mamy tak, wylot lufy Singular M K V. E, według mnie najlepsze e, zastosowanie. Oczywiście tutaj wcześniej nie wrzuciłem sobie, ale szybkość celowania, e, prędkość pocisków to jest to, co najważniejsze, to musi być tutaj oczywiście. Gameplay, który zobaczycie na końcu, to jest w ogóle bez tych dodatków jeszcze wrzuconych, więc chyba sobie zapomniałem to mm, zaktualizować. A i tak mimo wszystko dawał radę. E, laser F S O Olew, e, czyli tutaj mamy szybkość celowania, stabilność celowania i e, przejście od sprintu do strzelania, to jest najważniejsze. E, redukujemy sobie oczywiście szybkość celowania, no bo tu nam wychodzi minusik. E, oczywiście w, zaletą tej e, wylotu lufy mamy tłumik dźwięku, prędkość pocisku, zasięg rażenia, łagodzenie odrzutu. To jest to, co nas interesuje. E, magazynek Minibak sześćdziesiąt cztery amunicji na spokojnie, trójeczkę, jeśli dobrze tutaj wymierzycie, e, możecie e, na jednym magazynku pocisnąć. E, więc to wybieramy. Kolejna rzecz, czyli kolba.
Kolba Makarov R siedem e, i tutaj mamy minus kontrola odrzutu, ale za to mamy szybkość celowania, prędkość sprintu, prędkość ruchu podczas kucania. To takie mało istotne, ale najlepiej mi wypada. No i ostatnia rzecz, czyli chwyt through tak, e, szybkość celowania, no w S M G jest to najważniejsze, tak? Albo z biodra strzelamy, albo po prostu szybkość przycelowania. E, przejście od sprintu do strzelania, no to jest najważniejsze, tak, żeby szybko ruszyć. Mm, więc tak nam się to prezentuje. Oczywiście tak, mamy tutaj podkręconą lufę, szybkość celowania, prędkość pocisku. Jeśli chodzi o kolbę, no to mamy szybkość celowania, stabilność celowania stojąc. Eee, dajcie mi znać, czy jest tutaj sens dania prędkości chodzenia podczas celowania, choć wydaje mi się, że nie. Ale dajcie mi w komentarzach info, e, jak sytuacja wygląda, czy, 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 czy wam się może w takiej konfiguracji lepiej gra. E, natomiast rękojeść, dostosowanie szybkość celowania i przejście od sprintu do strzelania. Tak, tutaj sobie właśnie to podkręcamy. W magazynku nic więcej nie podkręcimy, więc, więc tak się prezentuje ten setupik. Wrzucam wam na sam koniec oczywiście gameplay. Dziękuję wszystkim jeszcze raz za wszystkie suby. Dziękuję wszystkim jeszcze za komentarze i oczywiście wszystkie e, tutaj rady oczywiście związane e, z filmikami. Filmik na końcu będzie bez komentarza, ale generalnie nie o to chodzi. W głównej mierze ma tutaj być pokazany e, mniej więcej efekt tej broni, tak, jak to działa. Oczywiście wszystkich zachęcam jeszcze raz serdecznie do zostawienia subskrypcji, zostawienia łapki, zostawienia oczywiście dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco z informacjami. Tak jak mówię, cały czas będę powtarzał, target do osiągnięcia tysiąc subów w najbliższym czasie, a mini target to mamy dwieście subów, jest nas sto dwadzieścia, jest fajnie i będzie, myślę, że jeszcze lepiej. Więc w takim razie ja życzę wam miłego oglądania i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, hej!